Yo, siemanko, to ja Kacper, to dzisiaj drugi odcinek, bo nie wiedziałem, co mogę nagrać, a się nudzę. Chciałem dla was nagrać live streama. Jak widzieliście, chciałem nagrać live streama, już kolega pisze. Walić. Nagram teraz odcineczek i dziś nagramy na odcinku. Trudno, że nie dobra na losową aplikację to. Albo jednak nie. Nie losową grę. Zagramy sobie po raz drugi w tą gierkę. O Boże, kamerka. Nie tak? Tak. A nie to tak wziąć? Kamera jest. A pyk. Patrzcie. O, co się stało? Wywaliło mnie, sorry, sorry, sorry za to. Pyk. Okej, nie widziałem tego. Przyciszę chwilę live'a, tak? Czekajcie. Co nie live'a, ale... No ej! Na chwilę włączam kamerę i ją zaraz włączę. Kamera, o tak. Dobra. Trzymaj Kacper, to. I no, że Dekopa, tutaj coś tam i nasz kraj to będzie Brazil. To było losowe i tutaj pewnie a Firmino. Lecimy z Bowią, to będzie dłuższy odcinek, to będzie dłuższy odcinek, to będzie dłuższe, ale to dłuższe turnieje będą, teraz dłuższe odcinki i patrzcie. Pan Firmino, z Fermena napisane, ale lecimy. Zaczynamy u siebie turniej, oczywiście. Sami. Lecimy w snow, chyba w śniegu, jak dobrze wiem, angielski. Boże, jak nie lubię ekran. Pyk, pyk. Dobra, jest wszystko. Mecz pierwszy, no snow, fajnie śnieg. I patrzcie, tu się Neymar, król trików. Ho, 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 i patrzcie, już strzał na 1-0. <laughs> Nie, no tak łatwo. To nie może być. Serio. To jest najlepszy glitch, którego co mecz sobie muszę użyć. Znaczy nie muszę, ale lubię.
O nie, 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 nie. A 1-1. No, gol samobójczy. Specjalnie zdobyty, żeby rywale mieli szansę. Pyk, pyk. No nie, się z niej bawię trikami. Bo ja tutaj jakoś nie gram na poważnie, bo to jest dopiero grupa. A w grupie to ja jakoś się popisywać sztuczkami nie muszę, będę się troszeczkę popisywał w grupie. Pyk. Coś tam nie doszło. Pięknie, mamy tutaj Philippe Coutinho. Auto ma, który nie do... Wow. Tutaj wkiwnę się w pole karne i pyk. <laughs> Neymar. Chyba już drugi gol w tym meczu. To jest na początku słabszy kraj, ale patrzcie, jaka petarda do Firmino. Ojej. Jezus, Gabriel. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Brawo, Alisson. Pyk. Marci, to jest Miranda, okej. Firmino, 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 to jest jego piłka. Cyk. Nie umiem w tej grze zmienić poziomu trudności, ale pewnie się jakoś da. Ja to zrobię, zobaczycie. Ale patrzcie na Philippe Coutinho, on to robi. 3-1, Philippe Coutinho, gol już bez glitcha. Miazga rywali, miazga prosto z... O Boże. Może to jest co rundę trudniejsze? Oj Boże. Ojej, ojej, no nie, no nie, no nie. No Boże, auty. Mocny aut do Firmino. Pyk. A nie. No to było bezsensowny ten aut. Mogli przynajmniej tą akcję dać w tej gierce. Ale w ogóle fajny stadion. Neymar, uhuhuhu, przypadek triczka zrobimy, ale pyk. Neymar i będzie pyk! 4-1. Hat-trick, czyli 3 gole. Uuu, pewnie niektórzy wiedzą, co to hat-trick, a niektórzy nie. O, pyk, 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 pyk. No nie, to jest najgorsze. Neymar, fauluj. Może to najczęściej symulujesz? No nie, no nie, no nie, no. Ich aut, no leży na glebie. Na glebę.
Okej, którym ja jestem? Czekajcie, o Boże. Teraz to już nie. Nie zwalajcie na mnie. Chcę dać rywalom coś. Akcja, która za Mario, no ale Gabriel. Gabriel, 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 Gabriel. Patrzcie teraz. Pyk. Okej. Nie rozumiem tego strzału. Moja piłeczka. W ogóle dziękuję za tyle dzisiaj subów wpadło. No. Oj. Patrzcie teraz. Pyk. O nie. <laughs> No patrzcie teraz. Pyk. Dobra, bramka za klasycznie Alisson. No ej! Co się odwaliło? Alisson. Spokojnie, ja wiem, co robię. Bramkarzem. I jeszcze gol Alissona. Czy wy to rozumiecie? Patrzcie i pyk. O nie. Ha. Ha. O Boże, ale to jest śmieszne. Co to było? Ja nie mogę, ten bramkarz coś... Alisson to jest mistrz strzelania, jak widzicie. Pyk! Ale petarda, Alisson. Ohoho, jest problem, bo nie ma bramkarza. Ale żeby wygrać 4 do jaja i bez bramkarza. Dzisiaj wygram teraz cały turniej. Raz czasami bałem, że ten turniej przegram. Ale chyba no chętnie... O Jezu, jakie słabe są. Dobra, zagrajmy teraz tak. Dajmy 4 minuty random. Cyk, cyk, graj, zagraj. No nie, ale kramer, nie będę wychodzić i wchodzić do gry, to długo trwa. Miał być live, jak ktoś wie, jak zrobić takiego live'a na telefonie, żeby wiesz kamerkę. I testował to, ale nie z parę miesięcy temu, bo na przykład dużo to osób to polecało, ale oczywiście było napisane, że ta osoba coś tam, coś tam, była już tylko aktualizacja i patrzcie teraz, <laughs> jakby ten gol wpadł. Pa. Tu lubię się glitchować w tej gierce. Do Alissona. O nie, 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 nie. Bo ja zaraz ta piłka wypadnie na aut, zobaczycie, jak w nią biegnę. O co chodzi? A jednak nie. Danilo to jest, a nie Danilo. No nie!
No o co chodzi? Widzicie to, co się tutaj dzieje? Nie wiem. Szybko Neymar. Pyk, jest. Neymar. I tak się... To się stało, że gola mi strzeli i to w jaki jeszcze sposób? To się mści. Neymar. Firmino, no nie. Casemiro, no nie, no nie, nie no. Danilo, przeklęty piłkarzu. Pff. Myślałem, że w mojego trafi z rykoszeta. Rykoszeta. Danilo. I chcę teraz Alisson. No nie, nie, nie. No i patrzcie. I to jest właśnie gra. To jest właśnie gra z takimi krajami jak ten Wenezuela. Ja tego nie mogę to przegrać. Bo... Jak przegram, to będzie bardzo źle. Ja im, jak widzicie, nic nie daje żadnej fory. O, jest. Czekaj. Dobra, jest kick. O, pyk. I kick, i pyk. Pyk. Bramkarz porobiony! To jest gra Firmino. Firmino, prawa noga. Widzicie, pusta bramka. A on jebie gdzieś. Przepraszam za brzydkie słowa, ale żeby pieprznąć piłkę, gdzie popadnie. No jeszcze to było takie chamskie, że minuta doliczona, powinnam to dograć. Powinnam do akcji dograć. Nie mogę tak szybko odpaść. Ej, nie chcę końca odcinka. No nie, o nie, przypadam. O nie! Serio! Nie, o nie, o nie, przesadzili teraz. Szybko, Neymar. Kiwaj bramkarz. Jezus. Jakbym jeszcze nie doszedł do tej bramki, to był niesmaczony. No i oni już przy... To jest niby skład na 90 overall, ich 70 coś. Pyk. Naszykuj, petar. Serio. Ale ma typek kozak obroń. No nie. Nie mogę, mam jeszcze to 60 minut, 60 minut, znaczy 60 minut już minęło właśnie. Jesus! Miałeś być gwiazdą piłki nożnej, a jesteś nikim. Hu, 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 hu. Gabriel Jesus. 3-3, wracamy do gry. Mecz od nowa, tylko pół godziny zostało. Już 20 minut. Ale regulaminowego czasu gry. Nie wiadomo, co dojdzie sędzia i Neymar! Serio? Co ja odwalam tym Neymarem?
No nie. Tu nie, to teraz odwaliłem, popełniłem duży... Brawo, Neymar. Czekajcie, bo to trzeba tak piłkę, żeby ona nie wypadła z linii. Czekajcie, bo... A, widziałem. Szybko piłka do Coutinho. Właśnie to jest gra Coutinho. Pyk, pyk. I, aha, no to miało być podanie do Neymara, ale coś nie doszło. Daleki aut do znowu Coutinho, ale Coutinho stoi se w miejscu i pyk. Przyjmuje piłkę i Coutinho! Niech przynajmniej teraz pyk. Odbiło się do mnie, bo czułem to. Uuu, to, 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 to. I też mogę nagrać dla was odcinki z draftu, którym gram. Marchisio. Pyk. <laughs> 4-3, ostatnia minuta ma obrońca Marchisio. Znaczy to jest Marchisio chyba, lub nie wiem, jak się nazywa. Nie wiem czytać, chłopie, ciebie, ale ważne, że strzeliłeś ostatnią bramkę. Na pewno gra w PSG. Nie w PSG, tylko w PSG. Bardzo nie lubię, jak niektórzy źle nazywają kluby. Znaczy nie, że nie lubię, ale to trochę jest denerwujące. Oho, ho, ho, trzecia runda. Potem będzie pół, to będzie potem ćwierć, pół, finał. Ćwierć i pół. O Boże, Peru, Peru, Peru. Rób seneru. Dobra. Nie wiem, czemu nie mogę nagrać live'a. Naprawdę, już dawno był live, żeby było cześć, siemanko, Kacper, ale bym mógł to zrobić. To nie też dziwne podanie. A nie. Co stoi w miejscu teraz? Już. Czekajcie, muszę to położyć tu. I pyk, Neymar. A, 1-0 już nie ma. Ale może... Puh, nie. Już to czułem, już czułem. Miranda. Ci obrońcy, jak Roberto Carlos. Prosto bramka. <laughs> Nie! Ja już się czuję, że jak to byłby gol. Puh. Pyk. Ajajaj! Bo ktoś do mojej mamy dzwoni na Messenger, bo słyszę. Poprosiłbym do końca kwietnia 50 subskrypcji. Kto to wbija, to będzie spoczko. Neymar, Neymar i proszę do oglądania do końca odcinków. Będzie to będzie zwiększać szanse i po prostu po koronoferiach będę dla was nagrywać konkursy. No, <laughs> ajajaj.
No ej, on się powinien zgliczować we mnie. Ale Marquisi to jest obrońca, ale niech pokaże klasę. Jak na obrońcę przystało! Danilo. Chyba będzie gol! Danilo, piękny gol, moim zdaniem to był. Drapam się i lecimy z nimi. Albo finał będzie na jutro, żeby była większa oglądalność. Albo nie będzie. Nie no, żartuję z tą oglądalnością. O, patrzcie, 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 patrzcie. Podejdę i patrzcie teraz, jakie triki zrobię. Na niekorzyść to jest rywala. Pyk! Teraz pięknie. Powinienem tam mieć Neymara, ale nic z tego. Uuu, będzie doliczony czas i Coutinho! Proszę, jeszcze jeden, jeszcze pyk. Uuu. Moim zdaniem faworytem na Euro prawdziwe 2021 czy 2021, bo 2020 się nie odbędzie przez wirusa z Chin, bo nie będę tego mówić, bo nie chcę, żeby w Chinach był mój film i to jest zakazane w internecie podobno. Wiedział, o jakiego chyba wirusa z Chin chodzi. No i TRK nie dokończył. Wirusa z Chin, pewnie o tym każdy wie oglądający. Dlatego nie mogę dużo rzeczy dla was, dlatego nie będzie tego, no, tego, jak to nazwa, no, nie będzie niestety Euro, ale UEFA. Ciekawe, jak będzie z Mundialem. Czy będzie Mundial 2025, czy Mundial 2024. No nie, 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 nie. Odcinek pewnie już trochę trwa, ale Firmino pokaże klasę. Patrzcie teraz. Pyk. Aha. Firmino, nie daj się. Gdyby... I patrzcie, Artur strzela teraz stąd gola. Serio? Poprzeczka. Nie daj życiu się. Ale nie wiem, czemu nie można mieć jakiegoś trudniejszego poziomu w tej grze, ale... Pyk, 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 proszę, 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 pyk, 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 pyk. No to dużo razy kiwał, Gulashi. Pff, a nie, to nie jest Gulashi. Gulashi jest Węgrem.
Jak ktoś mi wejdzie do pokoju, to powiem, nagrywam czy coś. Nie byłoby. I kasy mi! Aha. Tak zawsze sobie chcę poprzeczkę. Kiedyś ta gra nie była dopracowana. Oj, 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 Higuain. Znaczy jaki Higuain, co mówię? Ten. Że to jest auto, szybko lecisz. Nie. Jesteśmy ładnie przy piłce. I patrzcie, to może być gol. Pyk! Neymar, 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 no, no, no. Serio. Oj, oj. Ostatnia doliczona minuta. Sędzi. Pff. Gol! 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 Jaka piękna to była bramka, ludzie! Przez dziurę bramkarzowi z prawie całej połowy. David Luiz takie rzeczy umie. Ja jeszcze w swojej ogólnej drużynie nie mam Davida Luiza w FIFA, ale mam Maldiniego na karcie 92 overall i niewymiennego napastnika, ikonę jakąś holenderską Vieira, to na pewno nie jest Vieira, ale coś na V. Dobra, lecimy z nimi. Dobra, wygramy to szybko. Patrzcie, pyk, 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 pyk. To jest dzisiaj. Pyk, no nie. Stop, stop. Dobra. Odcinek będzie trwał. Po tym meczu będzie koniec. Okej, robię tak, że po tym meczu będzie koniec. I jutro będzie mecz fazy innej. No nie, no nie, no, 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 no i co to jest za obrona? A, Boże. Pyk, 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 pyk. I pochwalcie się rangą w Division Rivals, jak ktoś gra. Jeszcze nie jestem zakwalifikowany do FUT Champions, ale ja mam trzecią rangę. Potrzebuję mieć dwa winy i trzecia ranga. Więc znając życie, dzisiaj wbiję trzecią rangę w Division Rivals. Ale nie na moim głównym koncie na EA Sport, w FIFA, tylko na takim czymś podobnym, gdzie gra w 2D, ale to jest to samo i pyk, no. Co takie petardy latają? Takie petardy nie chcę.
O, no, no nie, no nie, starszyli. Normalnie szybko wyrzucaj to. To jest dla mnie zbyt dużo zwlekania. Ja chcę coś jeszcze porobić. Patrzcie, pół, Casemirko, pyk, ha, ha, ha. Porobił Casemiro, pyk, pyk, Casemiro robi wszystkich. Casemiro! Czemu oni tak źle strzelają? A przecież ciągle przegrywamy, ej. To właśnie złe. I tak się czuję, jakby było 0-0. Bre. Szybko graj. Firmino, nie Firmina. Piszę jak coś. Uuu. Serio? Jakim no mógł troszeczkę podbić, ale to już moja wina była, a nie gry. Uuu, ostatnia 40 minuta. Nie! Szybko, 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 szybko. No ej, jak on to wypuścił, to miałem szansę na gola i co? 1-0 do pierwszej połowy. To zaraz do was przyjdę, jak będzie połowa meczu. W tej chwili jest 2-2, bo oni mi dali w tyłek. Ja dostałem weather boosta od gry, takie można powiedzieć mini mindfucka. I lecimy. Patrzcie, patrzcie, Neymar, to jest ta chwila. Serio? Musiało ta piłka się odbić. Serio, to było najgorsze, co mogło się teraz stać. Znaczy najgorsze, co się mogło w tej chwili stać, a nie na żywo. Uuu, wybijaj, czy będzie... Serio, musicie tak mnie blokować. Alisson, wybijaj to daleko. Daleko, no piłka. I pyk. Serio, tak mocno to lata? To będę musiał gdzieś z połowy tak strzelać tą piłkę. Bo około dotąd strzelam bramkarzem. Szybko, szybko piłkę mam Jezusem. Jezusem, przepraszam. Pyk. No. Prawie doszło do bramki. Ale pięknie Firmino, Firmino, Firmino. Patrz, ja zrobiłem o tak jak teraz i już nacelowałem na bramkę, a to nic. No serio. Pyk. Weź to do bramkarza, wycofaj. Pokaż klasę Alisson, jak się gra w piłkę. No nie, i gol. Koniec. Zaraz wracam. Wracam. Seria rzutów karnych. Firmino. No i tyłek. Mocno, mocno. Jest. Środek, górny środek. Pan Neymar, siła. Aha. Dziękuję.
Środek? Nie, tak, środek. A nie! Już drugi gol jego w meczu. Chłopa. Jezus. Jezus! Ale pod okno wsadził. Brakowały centymetry, żeby to wypadło. Środek. Czuję to. A jednak nie. Teraz środek. Patrzcie, petarda w środek. Nie obroni, wiecie. To była mocna petarda po ziemi, można powiedzieć. Tripa, tripa. Skity, skity, klapki, ej. Skity, klapki, ej. Patrzcie, teraz będzie gol. Czuję to. Przegraliśmy. Dziękuję za oglądanie. Miło było. Sprawdźmy, na której ósmej odpadliśmy. Ja wam obiecuję, że do następnego odcinka ja to wybiję dalej. Pa.